Ciężki mecz, trochę zabrakło nam, mieliśmy, mi się daje, przewagę od początku meczu, byliśmy lepszą drużyną, chcieliśmy atakować, chcieliśmy grać piłką. Trochę brakowało w tej ostatniej fazie gdzieś lepszego ostatniego podania, trochę wykończenia, bo też były sytuacje, gdzieś tą bramkę wcisnąć i na pewno byłoby łatwiej wtedy, bo wynik 1-0 by nas trochę ustawił i Sūduva by musiała zacząć atakować, a tak to oni byli tylko nastawieni na kontrę, bronili się w 10 i tylko czekali, można powiedzieć, na tą dogrywkę i karne, ale gdzie okazaliśmy się lepsi, bo po prostu byliśmy lepszą drużyną i zasłużenie awansowaliśmy do kolejnej rundy.
W pierwszym spotkaniu w Mariampolu mieliśmy przewagę, dzisiaj tutaj również, natomiast tak jak powiedziałeś, nie udało się strzelić bramki. Czy można się pokusić o takie małe stwierdzenie, że ten rywal trochę nam nie leżał, czy po prostu tak zamurowali bramkę, że ta sztuka strzelenia gola była tutaj naprawdę bardzo trudna?
No zawsze ciężko się gra z takimi drużynami, które są nastawione na defensywę i na, można powiedzieć, przeszkadzanie drugiej drużyny i no i tyle. No po prostu trzeba szybko strzelić bramkę, nam tego się nie udało, ale no dalej jak byliśmy konsekwentni, też graliśmy odpowiedzialnie, bo też wiedzieliśmy, że są groźni z kontrataku. Też mieli jakby może z jedną, dwie sytuacje, gdzie tam się urwali, ale też się obroniliśmy z tego i byliśmy konsekwentni, odpowiedzialni w obronie i to było najważniejsze, bo jakby, no jak nie udało się strzelić, doprowadziliśmy do remisu, remis był, ale w karnych byliśmy lepsi i to jest najważniejsze, że awansowaliśmy do kolejnej rundy. Nikt nie będzie pamiętał tego, można powiedzieć, stylu, bo chociaż uważam, że był dobry, dobry mecz, ale no, zabrakło tych bramek.
Teraz przed nami wydaje się jeszcze trudniejszy przeciwnik, Rubin Kazań, ale wydaje się, że czerwono-niebiescy nie mają tutaj absolutnie nic do stracenia i tak jak we wszystkich tych ostatnich spotkaniach w tym sezonie pokażemy charakter i na pewno drużyny z Rosji bać się nie będziemy.
Na pewno, no, jesteśmy dobrze nastawieni do tego meczu, bo na pewno będziemy grać z lepszą drużyną niż teraz, ale nie boimy się tego, bo znamy swoją wartość, wiemy o co gramy, wiemy jak grać i na pewno będziemy walczyć, no bo to jest Liga Konferencji, to jest dwumecz i wszystko jest możliwe. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No, zobaczymy.
No i jeszcze słówko o kibicach. Pierwszy domowy mecz w tym sezonie, natomiast ten domowy oczywiście w cudzysłowie, bo zagraliśmy w Bielsku Białej, ale chyba ten doping tutaj czerwono-niebieskich fanów był słyszalny i na pewno też pomógł.
Na pewno to czuliśmy te wsparcie i to było super. No szkoda, że znowu, można powiedzieć, poza Częstochową, ale liczymy, że niedługo wrócimy do Częstochowy i tyle. No, na pewno to jest fajne, że już kibice mogą być na trybunach i to jest najważniejsze, że po prostu mamy dla kogo grać i to na pewno czujemy, to jest kilka procent więcej w każdym meczu, jak gramy u siebie.